Tu podcast Akademia Kreatywności A H E. W dzisiejszym odcinku porozmawiam z doktorem Krzysztofem Rychlickim-Kiciorem, wykładowcą, przedsiębiorcą i autorem książek z dziedziny informatyki, o tym, jak wejść do branży I T i czy jest tam miejsce dla osób kreatywnych. Za mikrofonem Anna Kaznodziej, a moim gościem jest dziś doktor Krzysztof Rychlicki-Kicior, wykładowca, przedsiębiorca i autor książek z dziedziny informatyki. Cześć!
Cześć.
Kiedy zacząłeś przygodę z I T?
Zależy jak na to patrzeć, ale można powiedzieć, że pierwszy program komputerowy napisałem w roku dwa tysiące pierwszym, a pierwsze pieniądze w I T, bo to tak w zasadzie należałoby powiedzieć, zarobiłem w dwa tysiące czwartym, czyli już prawie dwadzieścia lat temu.
A wcale nie jesteś taki stary.
No, zdania są podzielone, ale tak, chyba jeszcze nie. <laughs>
I jak to się zaczęło? Od czego zaczynałeś?
Zacząłem od szkoły muzycznej, bo w zasadzie podobnie jak większość rodziny jakoś tak się złożyło, że miałem być muzykiem, pianistą. Natomiast był to czas, kiedy komputery zaczęły pojawiać się w domu i rodzice kupili mi komputer, abym sobie trochę grał na komputerze w gry. I z czasem obok gier zacząłem interesować się za namową kolegów. A weź Krzysiek, zobacz, tutaj można sobie strony internetowe robić. Oczywiście takie proste, bo to był rok dwutysięczny, dwa tysiące pierwszy. E, jakieś pierwsze programy komputerowe na podstawie kursu C D Action, też czasopisma o grach. No i tak jakoś zacząłem pisać programy dla siebie. Z czasem zacząłem uczestniczyć w spotkaniach takiego tworu, który dalej istnieje, Akademia Młodych Twórców przy Łódzkim Centrum Doskonalenia Nauczycieli Kształcenia Praktycznego. Długa nazwa, ale godna odnotowania, bo tam wciąż wykuwają się, e, można powiedzieć, takie kadry przyszłe I T. E, chodziłem tam, poznałem inne, inne osoby, które chciały programować, specjalizować się właśnie w I T. No i w końcu trafiłem do Kopernika, liceum naszego, naszego znanego liceum Kopernika. I już wiedziałem, że muzykiem to może będę tak amatorsko, natomiast chcę wiązać przyszłość właśnie z informatyką, z programowaniem.
Uprzedziłeś moje kolejne pytanie, bo miałam cię zapytać, yy, dlaczego nie poszedłeś w stronę muzyki jednak?
No bo nie chciało mi się ćwiczyć. Teraz mogę to powiedzieć, mam już niecałe trzydzieści pięć lat, mogę się przyznać, że ćwiczyłem stanowczo za mało. Mama zawsze mi mówiła, tylko nie mów nikomu, ile ćwiczyłeś dziennie, bo ćwiczyłem tak godzinę, co było stanowczo za mało, bo jak się chodziło już na poziomie gimnazjum do szkoły muzycznej, to dwie, trzy godziny trzeba było ćwiczyć, a ja tak. No jakoś tam skończyłem z piątką ten fortepian na poziomie gimnazjum, natomiast zdecydowanie za mało czasu poświęcałem, nie miałem po prostu takiego, takiej wytrwałości.
A przy komputerze z kolei odwrotnie. Mogłem siedzieć, programować godzinami, całymi dniami wręcz.
Oto ile czasu trzeba spędzić dziennie przy komputerze, żeby się nauczyć?
Ja bym powiedział, że jeżeli nie liczysz czasu spędzonego na nauce programowania, to już jest dobry znak, bo jeżeli to jest jednak w jakiś sposób męczące, jeżeli cię to irytuje, to, to prawdopodobnie będzie to trudne. W zasadzie no to jeżeli na studia na przykład informatyczne się idzie i tam się realizuje jakieś zadania, program i oczywiście rozwija się też trochę samemu, no to przy takich powiedzmy przeciętnych zdolnościach, czyli ani nie bardzo na plus, ani też na minus, myślę, że można spokojnie w perspektywie tych kilku lat nauczyć się programowania na takim poziomie, aby iść już do jakiejś pracy. Niektórym to oczywiście idzie szybciej, ale, ale myślę, że to takie trzy do pięciu lat nauki programowania bez wielkiej presji, połączone gdzieś tam ze zdobywaniem szlifów może komercyjnych w jakichś małych projektach czy, czy, czy jakichś stażach, to jest już tak przeciętnie, średnio wystarczające.
To muszę cię zapytać, bo z tego, co mówisz, im wcześniej się zacznie, tym lepiej, ale studia są konieczne?
Z uwagi na swoje akademickie konotacje, to trudno, muszę jakby zaznaczyć taki, jak to się mówi, disclaimer, że no nie jestem obiektywny może. No, z drugiej strony, gdybym uważał, że są bez sensu, to moja robota <laughs> byłaby też bez sensu. Byłaby to hipokryzja. Uważam, że bywają przydatne, są przydatne, nie są obowiązkowe. To znaczy, no, z drugiej strony muszę powiedzieć w ten sposób, bo ja swoją pierwszą książkę napisałem przed okresem studiów, więc siłą rzeczy nie były mi potrzebne do um, napisania książki. Ale nie da się ukryć, że dla mnie studia może same w sobie to jest jedna rzecz, natomiast to jest taki okres, w którym kiedy idzie się na studia i zaczyna się programować na zajęcia, przebywa się wśród innych osób, które się uczą, to jest to po prostu taki naturalny okres, też jednocześnie o takiej dość dobrej długości. To studia mamy trzy, trzy i pół letnie, plus magisterskie ewentualnie, czyli pięć lat. To jest dobra długość, dobry czas na to, aby faktycznie już uzyskać kompetencje, które pozwolą pracować w jakiejś firmie. Zresztą no teraz też mamy, mamy takie czasy, że jak ktoś jest w miarę, ma jakieś tam predyspozycje powiedzmy, to już na drugim roku studiów potrafi jakieś pierwsze prace otrzymywać. Więc ja bym powiedział, że studia w wielu przypadkach się przydają. Nie są takim, nie wiem, obowiązkiem jak, no nie wiem, chociażby na medycynie czy na prawie, ale jednocześnie po- pozwalają trochę tak popchnąć w odpowiednim kierunku.
A co z tak zwanymi bootcampami, czyli takimi szybkimi kursami, które teoretycznie mają z nas zrobić gotowych programistów?
No, yy, powiem tak. Yy, uważam, że jeżeli ktoś ma duże naturalne predyspozycje yy, i yy, na przykład miał wcześniej jakieś doświadczenia, czy yy, na przykład nie wiem, studiował matematykę albo inne ścisłe kierunki, yy, może coś tam umiał sobie zaprogramować we własnym zakresie. I tak naprawdę potrzebuje właśnie takiego bardzo intensywnego kursu na sterydach, no to może zadziałać. Natomiast jako, jako prezes firmy Makimo, która, która właśnie tworzy oprogramowanie, no pamiętam takie czasy, kiedy potrafiliśmy dostać dosłownie dziesięć C V w przeciągu godziny, dwóch, bo i, i wszystkie te C V były bardzo różne. Tam byli listonosze, fizjoterapeuci, kelnerzy na przykład. I teraz były to bardzo różne osoby, które miały jeden punkt wspólny w tym C V, ukończony bootcamp. Czyli widać, a kolejny bootcamp się skończył i teraz absolwenci atakują. I jakby oczywiście nie chodzi o to, że, że ktoś nie może się przekwalifikować, absolutnie może. Natomiast taki dwu-, trzymiesięczny kurs, nawet bardzo intensywny, e, może dać pewną wiedzę, może dać pewien jakby kontekst, ale e, trzeba swoje po prostu przerobić, e, trzeba rozwiązać ileś problemów, aby móc potem rozwiązywać kolejne wyzwania w pracy. Na bootcampach często omawia się bardzo konkretne technologie w bardzo konkretnych scenariuszach. Na przykład właśnie jednym z niby efektów takich bootcampów jest to, że absolwenci realizują pewien projekt. Tylko że ten projekt to jest tak naprawdę pewien szablon, w którym oni modyfikują tylko drobne elementy. No i coś tam potrafią zrobić, ale czy ja bym czuł się pewnie taką osobę wstawiając nawet jako młodszego programistę do projektu? No, byłoby to ryzyko. Być może, jeżeli właśnie ktoś jest uzdolniony i podłapie szybko, jak sobie radzić, no to taka jedna osoba na, na ileś da radę, ale, ale w szerszym ujęciu na pewno nie jest to łatwe.
I bez matematyki ani rusz.
<laughs> Odpowiem trochę tak, jak to często mówię na swoim wykładzie z podstaw programowania, który prowadzę do osób, które dopiero zaczynają studia, że z matematyką to jest tak, z matematyką w kontekście informatyki to jest tak jak z siłownią w kontekście skoków narciarskich. Jestem od czasów Małyszomanii takim fanem skoków narciarskich, oglądam jak mogę skoki. No i wydawałoby się, że skoczkowie mają skakać, lecieć i lądować słynnym telemarkiem. A jednak jak się tak posłucha, to się okazuje, że ci skoczkowie też chodzą na siłownię. I e, oczywiście Decydujące o tym, w jaki sposób ktoś skacze, jak daleko, są inne predyspozycje. Ale oni też muszą chodzić na siłownię, bo muszą rozwijać mięśnie po to, żeby potem oddawać skoki. I to myślę, że podobnie jest z matematyką w informatyce. To nie jest tak, że jak pójdzie się do pracy programisty, to będzie się rozwią- rozwiązywać całki. No bo to tak nie działa. Natomiast matematyka to jest po prostu ćwiczenie dla naszego mózgu, które może przełożyć się, przekłada się później na zdolność rozwiązywania pewnych problemów informatycznych. Wiąże się to z algorytmiką, czyli stworzeniem pewnych optymalnych rozwiązań, w jaki sposób na przykład znaleźć połączenie drogowe między Łodzią i Warszawą, najszybsze, kiedy autostrada jest zakorkowana, ale nawet w rozwiązywaniu problemów takich biznesowych, w jaki sposób zaproponować chociażby strukturę bazy pracowników jakiejś korporacji. Tutaj trzeba trochę abstrakcyjnego myślenia i paradoksalnie, może paradoksalnie, może nie, nie wiem, ale matematyka no, rozwija nas w takim kierunku, że rozwiązywanie tego rodzaju problemów e, powinno być łatwiejsze.
Matematyka kojarzy się z taką bardzo twardą logiką. Czy programista to jest zawód kreatywny?
Pod względem prawnym można powiedzieć, zacznę nietypowo, to tak, no bo są prawa autorskie, jak ktoś programuje, wytwarza oprogramowanie, to e, muszą być przekazane prawa autorskie, więc chyba <laughs> pod takim podstawowym kątem tak. E, no a tak na poważnie, no to też. Tak, tak naprawdę też, bo mm, wytwarzając oprogramowanie, to jest ta część, powiedzmy, informatyki najbliższa mi, ale nie tylko programując, tworząc też różnego rodzaju makiety graficzne, opracowując nawet niekoniecznie tym kodem w języku programowania, ale opracowując na papierze pewne rozwiązania. My coś tworzymy, wytwarzamy i to jest zresztą ten aspekt, który sprawia wiele frajdy specjalistom. Wręcz powiedziałbym, że kiedy okazuje się, że na przykład prace zaczynają się powtarzać, bo cały czas firma zaczyna się specjalizować w jakimś jednym rodzaju oprogramowania. Okazuje się, że projekty, które ta firma realizuje, są coraz bardziej podobne, coraz bardziej odtwórcze, to często można się spotkać, ja też się spotkałem, że no, zaczyna się marudzenie, mimo tych wciąż niezłych wynagrodzeń. A słuchaj, Krzysiek, bo to jest takie nudne, to jest takie powtarzalne, może jakiś inny projekt by się znalazł dla mnie. Zawsze można wtedy rzucić wyzwanie, no to weź to zautomatyzuj, jeżeli coś jest powtarzalne, to może to będzie kolejna doza kreatywności. No ale tak, zdecydowanie ta kreatywność jest potrzebna też. To nie jest kwestia tylko tego, że, że, że fajnie się coś tworzy, ale wręcz no, trzeba mieć w sobie coś z twórcy, aby skutecznie programować.
A pamiętasz jakieś takie kreatywne wyzwanie w swojej karierze?
Pierwsza na myśl mi przychodzi moja, znaczy w zasadzie tak od, od razu to przychodzą mi moje prace dyplomowe, czyli inżynierska, magisterska i doktorska, ale w sumie chyba najciekawsza była paradoksalnie inżynierska, bo byłem na przedmiocie za dwa E C T S-y, który polegał na robieniu dokumentacji do projektu, takiej um, no takiej opisowej można powiedzieć. Ale jako że zostałem przez pomyłkę niedołączony do innego przedmiotu, to ja musiałem sobie jeszcze coś zaprogramować za te dwa E C T S-y i do tego dorobić dokumentację. No, kiepsko to się spinało, tak <laughs> czysto z punktu widzenia studenckiego, ale wpadłem na ciekawy pomysł rozwiązania pisanego w języku Java, w którym w zasadzie stworzyłem sobie takie rozwiązanie, no nie będę wchodził może w szczegóły techniczne, ale polegało na bardzo elastycznym połączeniu bazy danych, gdzie są przechowywane, wiadomo, jakieś informacje, na przykład o użytkownikach, o, nie wiem, fakturach, z resztą programu. Dla wtajemniczonych to było coś w stylu rozwiązania klasy O R M. I jakoś tak rozpędziłem się, stworzyłem coś, co no, kilka nocy miałem takich prawie, że nieprzespanych, bo zastanawiałem się, jak zrobić to rozwiązanie, żeby działało bardzo elastycznie. Natomiast udało się w miarę, w miarę fajny efekt osiągnąć, zwłaszcza jak na to, że to był projekt studenta jednego. No i obroniłem to z sukcesem na piątkę, więc całkiem fajnie to wyszło. No i w ogóle projekty też związane później już z badaniami typowo naukowymi, te momenty, no bo to też jest programowanie, to może tak dodam tylko kontekst, że jeżeli jest się z reguły, jeżeli jest się informatykiem, doktorem powiedzmy w zakresie informatyki, no to bardzo często badanie naukowe polega po prostu na pisaniu programu, który na przykład w jakiś sposób analizuje bazy danych i próbuje rozwiązać jakiś problem. Pisze się jakiś na przykład algorytm lub sieć neuronową. No i to z reguły polega na tym, że najpierw się coś wymyśli, to nie działa, rwie się włosy z głowy, tak się powtarza parę razy, ale w końcu przychodzi ten moment, w którym dochodzi do pewnego przełomu i potem już tylko się jakoś tam te wyniki doprecyzowuje, delikatnie usprawnia, ale jest taki przełom, w którym nagle się okazuje, że rozwiąza- rozwiązanie działa o kilkanaście punktów procentowych lepiej. I wtedy jest naprawdę taki moment sukcesu i no właśnie takiej kreatywności, twórczości.
Wyprzedzasz dzisiaj moje pytania. Miałam cię zapytać, czy ty jeszcze programujesz, czy już masz od tego ludzi?
Eee, no właśnie, niestety nie za bardzo już programuję, co jest pewną bolączką. Czasami trochę eksperymentalnie sprawdzam jakąś technologię, natomiast mm, no, stety, niestety, z jednej strony no, na tym polega biznes, to <laughs> skądinąd jak czasami jak jacyś młodsi znajomi mnie pytają, Krzysiek, czy jest sens założyć y, taką firmę typu software house, no to ja mówię, zależy co chcesz robić, bo jeżeli chcesz y, organizować innym pracę, to tak, ale jeżeli myślisz o tym, że y, będziesz sobie programować i znajdować klientów i robić fajne projekty, no to znaczy można działać jako taki tak naprawdę freelancer, konsultant może, ale wszystko się zmienia, gdy zatrudnia się pierwszego <laughs> pracownika. To jest jak z wzięciem ślubu i z posiadaniem dzieci. Ślub to pewna formalność, to czy się jest przedsiębiorcą, czy nie, ale potem jak już pojawiają się pracownicy, to, no to przestaje się myśleć o pracy, faktycznie o programowaniu, tylko zaczyna się no, organizowanie pracy, zaświadczenia jakieś B H P, Benefity i tak dalej, i tak dalej. No i klienci oczywiście. <laughs> Także niestety nie i trochę właśnie dlatego też rozwijam się w kierunku akademickim, bo tam pewne badania się pojawiają. Wtedy już muszę siąść, zaprogramować coś i to jest też rzadkie, ale jednak, czy przy okazji, o, przy okazji zajęć też, na przykład jak prowadzę zajęcia jakieś z programowania, no to muszę też coś zaprogramować, żeby się przygotować do zajęć, więc trochę programuję, ale nie w firmie.
Wszyscy uważają branżę I T za takiego białego jednorożca, gdzie jest rozwojowo, gdzie zarobki są dużo wyższe i wszyscy do tej branży I T chcą dołączyć. Co byś poradził takim ludziom?
Powiem tak, na pewno warto rozwijać te kompetencje, które mm, nie rozwiążą jakby najprostszych, najbardziej takich chwilowych problemów. Warto, czyli na przykład, jeżeli ktoś myśli, że nauczy się jakiegoś bardzo konkretnego narzędzia i że od razu zacznie dużo zarabiać i to będzie robota na lata, to bym był ostrożny, bo chociażby ostatnio pojawia się czat G P T i zaczyna na przykład generować tak naprawdę odpowiedzi najprostszych problemów. Się okazuje, że jak ktoś się wyspecjalizował w bardzo konkretnym, w bardzo konkretnej technologii, tak zwanym frameworku, żeby na przykład robić aplikacje internetowe, no to że taki czat G P T może go po prostu, może nie zastąpić w całości, ale, ale jednak może trochę zredukować zapotrzebowanie. Czasami właśnie śmiejemy się, że zawsze będzie zapotrzebowanie na ludzi, którzy myślą i rozwiązują problemy. Myślą, bo jednak czat G P T i myślę, że to jednak jeszcze troszkę zajmie czasu, no, no nie jest za bardzo twórczo. On twórczo odtwarza to, co już było wcześniej w internecie, ale też się myli i to bardzo spektakularnie czasami. Natomiast czat G P T myślę, że nie będzie w stanie jeszcze długo rozwiązywać problemów. Zobaczymy, czy te słowa się dobrze zestarzeją. E, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że właśnie największym wyzwaniem w tworzeniu oprogramowania to nie jest to, żeby ktoś usiadł i zaprogramował, tylko żeby było wiadomo, co ma zaprogramować. A to i zrozumienie tego, czego ludzie potrzebują, to jest największy problem. Nie to, żeby tam, prawda, napisać algorytm, bo to jest ta prostsza część. Więc jakby skupiałbym się na tym, no oczywiście nawet jeżeli ktoś zapoz- pozna jakieś narzędzie i zacznie pracę, to jednak żeby nie zaniedbywać rozwoju takich zasadniczych kompetencji, żeby rozwijać abstrakcyjne myślenie, chociażby właśnie przez jakieś matematyczne, niekoniecznie zadania, ale łamigłówki, żeby starać się rozwijać w tym kierunku, aby być osobą, która rozwiązuje problemy, a nie jest tylko, jak to się mówi, klepaczem kodu.
A są jakieś takie stanowiska w I T, które mają niższy próg wejścia?
Na pewno role testerskie są takim, są, są, są takim przykładem, no bo faktycznie bycie na przykład testerem manualnym, czyli osobą, która klika, weryfikuje poprawność działania aplikacji, nie wymaga w zasadzie znajomości programowania. Chociaż tu też warto zauważyć, że takie bardziej zaawansowane i też lepiej płatne role testerskie wiążą się na przykład często z taką, z takim, z taką drobną ilością programowania, no bo na przykład są też testy, które się de facto programuje i potem uruchamia. Ale to jest taki proces, w którym jeżeli ktoś nie czuje się, że jest świetnym programistą, może faktycznie spróbować, chociaż no, też trzeba jakby pamiętać o tym, że i wtedy wynagrodzenie jest z reguły trochę niższe. Ale jeżeli ktoś na przykład tak krokowo chce sobie, e, chce planować swoją karierę, no to to jest niezły, niezły wybór. E, no są też role, które może nie są takie łatwe do zaczęcia, ale jeżeli ktoś nie czuje tej smykałki do programowania, a chce pracować przy tworzeniu oprogramowania, to, um, to, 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 to ma to sens. Na przykład role związane z projektowaniem um, interfejsów do aplikacji, projektowaniem doświadczenia użytkownika, czy też takie role zarządcze w stylu kierownik projektu, czy w takiej metodologii Scrum, czyli popularnej metodzie prowadzenia projektów są takie role jak Product Owner, Scrum Master. No tutaj <laughs> nie będę uruchamiał, bo już, bo już mi się uruchamia, uruchamiają slajdy z wykładu i zaraz wejdę w tryb wykładowcy. Natomiast są to pewne role związane z prowadzeniem projektu. One, no, na pewno przydaje się pewna znajomość pojęć ze świata I T, kontekstu, natomiast nie wymaga to takiej e, twardej umiejętności programowania.
A co poradziłbyś umieścić w C V? Co jest takim game changerem dla kandydata?
Zawsze dobrze wygląda to, że ktoś umie rozwiązywać problemy. Już padło to w tej rozmowie, ale może jeszcze raz padnie, a może nie raz, bo tak naprawdę nawet jeżeli ktoś oczywiście nie ma stricte jakiegoś doświadczenia w I T czy projektowego, no bo to jest oczywiste, że tym się warto chwalić. Natomiast yy, jeżeli nawet nie, to warto pokazać, że ja może, nie wiem, pracowałem w zupełnie innej branży, na przykład, no może mediowa nie jest zupełnie inna, ale pracowałem w branży mediowej, ale prowadziłem projekty. Byłem w stanie dowieść, jak to się mówi często potocznie, czyli dostarczyć, zakończyć projekt w terminie, w budżecie, to na przykład w przypadku właśnie ról zarządczych. To jest ogromna wartość, bo przystosowanie takiej osoby, powiedzmy, do branży I T, to jest, to jest, to jest pewien proces, który można bez problemu przeprowadzić, ale nauczyć kogoś, żeby na przykład potrafił się kontaktować właściwie z klientem, no to już, to już nie jest takie łatwe. Tutaj jak ktoś ma takie doświadczenie udokumentowane, to jest to coś, czym warto się chwalić. Wszelkie właśnie potwierdzenia tego, że jesteśmy skrupulatni, terminowi, kompetentni, to już nieważne, czy te role zarządcze, czy testerskie, czy, czy jakieś inne, aby po prostu udowodnić, że jeżeli otrzymamy pewne zadanie, to je zrealizujemy. Bo właśnie taka samodzielność jest tym, czego zwłaszcza teraz w branży I T potrzeba najbardziej. Żeby ktoś, jak otrzyma pewne zadanie, to można było, no oczywiście z jakimś takim ludzką tolerancją na błędy, ale jednak spodziewać się rezultatu.
Mówi się, że na rynku pracowników I T teraz bańka pękła, tych pracowników jest za dużo. Z czego to wynika?
Wynika to, <laughs> jakbym miał tak troszkę uprościć to i trochę może zażartować, to z tego, że paru firmom się nie powiodło pod koniec zeszłego roku, zaczęli zwalniać, a potem w zarządach różnych funduszy inwestycyjnych, innych dużych organizacji bazujących na I T Modnym stało się zwalnianie, no właśnie, bardzo podobnego procentu ludzi, niezależnie od wielkości organizacji, niezależnie od zysków tej organizacji, bo tego też byliśmy świadkami, a te, te dziesięć do dwunastu procent idzie out. To też trochę trzeba umieścić w takim kontekście, że było też bardzo duże zatrudnienie w okresie pandemii. Kiedy się okazało, że I T staje się nagle kluczowe dla funkcjonowania firm, to zatrudnienie zaczęło rosnąć również dużo szybciej, więc tak naprawdę jak cofniemy, jak obniżymy te nawet dziesięć do dwunastu procent, to się okaże, że porównując do zatrudnienia sprzed pandemii, to i tak jesteśmy często na plusie i to zauważalnym. Natomiast, no powiem tak, jest trochę więcej ludzi na rynku w krajach zachodnich, w Stanach przede wszystkim. Tam też jest jednak, jak się obserwuje też <laughs> kulturę, czy brak kultury zatrudnienia, to wiadomo, że w Polsce też różnie bywa i czasami się śmiejemy z Januszy biznesu, natomiast tam było to po prostu, tam są takie akcje, że się ludzie dowiadują, bo im poczta przestaje działać, prawda? Czy, czy nie mają dostępu do komunikatora. I, i potem dostają jakiegoś zdawkowego e-maila i tyle. I do widzenia. No są jakieś też programy, które mają tam ileś pensji wypłacić w przód, natomiast to też, no właśnie, nawet brak takiej elementarnej kultury, w jaki sposób to zakomunikować, przeprowadzić przez to pracowników. Natomiast czy to zmienia bardzo dużo? No na pewno rekrutacje się zmniejszyły w firmach I T, nawet te specjalistyczne. Były te takie zwolnienia w dużych polskich firmach też, takich, gdzie no były, było naj, największe powiązanie z tymi klientami. Skoro klienci z zachodu przestali inwestować w rozwój na przykład startupów, no to naturalną koleją rzeczy wykonawcy przestali też mieć przychody. I tutaj moim skromnym zdaniem jest to mimo wszystko korekta, no bo to nie jest tak, że nagle komputery przestały działać, telefony stały się bezużyteczne, bo nie wiem, przyszedł, przyszła burza elektromagnetyczna ze słońca. Natomiast z drugiej strony to wszystko tak puchło, ten cały rynek tak puchł, że jak to w gospodarce, no, przy dużych wzrostach musi przyjść jakaś korekta, jakiś spadek, natomiast nie spodziewałbym się, że to będzie jakiś trwały trend w dół, bo czy przestajemy korzystać z urządzeń elektronicznych? No nie. Więc yy, myślę, że, że faktycznie parę miesięcy może to potrwać. No są różne prognozy, natomiast yy, nawet jeżeli to potrwa, nie wiem, z rok, yy, to yy, koniec końców w dłuższym terminie, w perspektywie kilku lat nie powinno to się odwrócić, no bo zasadnicze warunki nie uległy zmianie. Dalej korzystamy z urządzeń, dalej korzystamy z aplikacji i nie, nie wygląda na to, żeby to się miało zmienić.
A jak twoim zdaniem gwałtowny rozwój czata G P T wpłynie na rynek?
<laughs> To jest ciekawa rzecz, bo ja też tak prowadzę podcast Software z każdej strony, taki shameless plug. <laughs> I też, też o tym będę wspominał w jednym z nadchodzących odcinków.
To jest tak naprawdę jedno z kolejnych narzędzi, które dostajemy do rozwiązywania problemów, jakim jest tworzeniem aplikacji, które służą pewnym celom. Natomiast prawda jest taka, że nawet wspomaganie tworzenia kodu przy użyciu właśnie G P T, tylko starszej wersji, już od prawie dwóch lat istnieje. I niektórzy z tego korzystali, niektórzy nie. Kolejne wersje G P T są oczywiście w tym coraz lepsze, natomiast w ogóle mechanizmy generowania kodu, no może nie w tak inteligentny sposób, ale jednak istnieją, istnieją od dawna. Istnieją społeczności w internecie, gdzie często jeżeli mam jakiś problem, jak zrobić coś, to po prostu zwykłe wygooglanie takiego pytania dawało rozwiązanie. Więc ja bym powiedział, że owszem, czat G P T to jest narzędzie jakby kolejnej generacji. Ono może wpłynąć na, na to, że na przykład będzie trochę mniejsze zapotrzebowanie na tych programistów takich najbardziej, no, no, no niestety naj, największych klepaczy kodu, no bo to wyklepie za nich faktycznie A I, ale to raczej zmieni sposób, w jaki pracujemy, niż zupełnie zrewolucjonizuje branżę. Czy, czytam czasem artykuły jakichś publicystów, którzy są zachwyceni, że wow, można sobie wpisać polecenie, żeby coś wygenerować i to, to wyskakuje i jest kod. No tylko no właśnie, ktoś sobie, ktoś musi wiedzieć, jakie polecenia wpisać, te prompty tak zwane. Potem, jak już dostaniemy nawet jakiś tam fragment kodu, trzeba go też odpowiednio umieścić na, w odpowiedniej infrastrukturze, zabezpieczyć. I zresztą to, co otrzymujemy w tym momencie, to są tylko tak zwane snippety, czyli fragmenty kodu lub bardzo małe aplikacje, a takie zadania studenckie, o to jest problem, to jest wyzwanie. Jakieś małe zadania studenckie to faktycznie. Natomiast duże systemy mają jeszcze większą zależność od ludzi, który be-, którzy będą ich używać. I dopóki czat G P T nie stanie się zdolny do tak naprawdę prawdziwie inteligentnej, świadomej rozmowy z ludźmi, no to raczej myślę, że tak sumarycznie jesteśmy bezpieczni, a jeżeli się stanie zdolny, to myślę, że będziemy mieli inne problemy na głowie.
I jednak skupię się na tej bardziej optymistycznej <laughs> części twojej wypowiedzi. Bardzo dziękuję ci za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo. Cieszę się, że mogłem być gościem tej audycji.
Moim gościem był doktor Krzysztof Rychlicki-Kicior. Była to Akademia Kreatywności A H E.